Hej wszystkim, witam was na, w kolejnym odcinku na kanale Team Roślina kropka p l. Dzisiaj mm, mamy mapę taką koniczynkę, jak widzicie. I widzicie też moją kamerkę, czyli nowy format. Taki. Y, piszcie w komentarzach, czy chcielibyście, żeby tak nagrywać takie serie, czyli że po prostu z kamerką. Ja sobie tutaj może tak postawię, żebyście widzieli mapę. Także jak chcecie, to piszcie w komentarzach i zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję, bo jedziemy po stu, stu subskrypcji i słuchajcie, była mała przerwa. Przyznaję się bez bicia. Była przerwa, nie było czasu na nagrywanie. Niestety. Będą pewnie przerwy zapowiedziane. Oj. Mam nadzieję, że wam się spodoba taki format, bo mi osobiście się podoba. Ej, kup mi tu, daj mi tą pianę. Okej. Myślę, że tutaj w tym rogu... Czekajcie, mogę jeszcze tak... Mogę w sumie jeszcze... Dobra, niech już będzie tak jak jest. Albo nie, nadajmy ją tu może do rogu. O. Piszcie, czy podobałoby się wam, bo mi osobiście jest fajnie, że nasz kanał przechodzi prawdopodobnie kolejną rewolucję techniczną, bo będziemy mieli kamerkę, czyli nieco zmienimy format. Taki pierwszy odcinek z kamerką. Jak będzie dużo łapek w górę, dużo pozytywnych komentarzy na ten temat, no to lecimy po prostu każdą giereczkę z kamerką. Jak będzie się wam, jak, jak to się przyjmie. Okej. Ostatni live, na który był Road to sto subskrypcji, miał sporo wyświetleń w krótkim czasie. Zdziwiłam się szczerze. Pamiętajcie też, żeby dobić pięć łapek w górę, bo to jest cel na każdy odcinek. Od teraz taki też małe cele ustalamy. pięć łapek w górę na każdym odcinku. Byłoby fajnie. Nie ukrywajmy, byłoby fajnie.
Sorki, jak to tak trochę pewnie dziwnie wygląda, że tak się niby patrzę nie w ekran. Ale ja się w rzeczywistości patrzę w ekran, tylko że ta kamerka taka... Trochę się dziwnie czuję, ale się przyzwyczaję. Czy zobaczymy, czy wy będziecie chcieli zmienić, czy przestawić się na to, że to byłoby to z kamerką. Myślę, że tak. Myślę, że moi widzowie byliby w stanie. Okej, tylko niech on wpadnie w pia... O, całe szczęście. Okej, tutaj mamy rund pięćdziesiąt, nie czterdzieści niestety. Bo to nie szóstka, tylko piąteczka. A szósteczki nie nagramy. Niestety. Smuteczek. Ale słuchajcie, po dobiciu stu subskrypcji mam na oku fajne gierki. Na razie mam jedną. Ale jest dużo, mogłoby być dużo nowych gierek. I, być, i mógłby też powrócić Minecraft, ale musicie najpierw dobić sto subskrypcji, taka jest umowa. Ja nie zdradzę, co to będzie za gra, która... No, byłoby fajnie, gdyby ją nagrywać, bo jest spoko, ja ją lubię, ponieważ osobiście grałem, może nie akurat w tą grę, ale chodzi o to, że ogółem w tą grę niby grałem, tylko że nie w tą część jakby. Nie grałem po prostu w remake'a. Na szczęście da się go na, and- na Androidzie można go mieć. Nie wiem, jak to na Androidzie wygląda. No bo wiecie, nie chciałbym sobie kupować, jakby to powiedzieć, specjalnie na nagrywki z YouTube'a konsolę za dwa tysiące złotych, czy tam ileś. Tylko po to, żeby nagrać odcinki na YouTube'a. To takie bez sensu zresztą. Dla mnie mógłby być to nie lada problem. Oczywiście samo kupienie konsoli nie byłoby aż takie trudne, ale potem trzeba by było to jakoś nagrywać, nie? To by było pewnie trudniejsze nieco. A na Androidzie wszystko dla mnie jest łatwiej. Instalujesz aplikację z Google Play'a, czy tam z jakiegoś innego źródła. Ja polecam z Google Play'a, chyba że ktoś ma ten, no to ewentualnie App, Apple App Store. Mm. I co jeszcze chciałem powiedzieć? No właśnie, że tutaj po prostu masz aplikację, jak, jak trzeba się rejestrować, to się rejestrujesz i sobie nagrywasz, a na przykład na komputerze jest to nieco inaczej. Muszę przyznać. Wiem, bo nagrywałem w końcu trzy odcinki z Minecrafta. Na razie trzy.
Po tych odcinkach były minimalne przyrosty subskrypcji, więc nie było aż tak źle. Ale łapek w górę nie było. No w sumie ja się nie dziwię, bo nie było ani głosu mojego, a dźwięk z gry, no to ja po prostu zawsze mam wyłączonego dźwięki w Minecrafcie, bo nie cierpię ich. Nie wiem jak wy. Mnie by to irytowało. Niestety. Ja wiem, że mogę się bawić jakimiś O B S-ami, ale na razie nie mam na to chwilowo czasu. I też nie przestawię się tak wprost od razu na O B S-a, bo nie taki jest plan. Bo ten kanał raczej opiera się na telefonie, bo taki był z góry mój plan, żeby robić dużo rzeczy na telefonie właśnie, albo wszystko nawet na telefonie, no bo tak. Kamerka jest, gierki są, może, w ograni- może ograniczone to jest, jest to nieco, ale dla mnie jest po prostu to wygodniejsze niż nagrywanie z komputera i robienie wszystkich tych rzeczy z komputera. Dla mnie to po prostu nie to, że to jest... Znaczy, ja wiem, że to jest po prostu wtedy jest wszystko lepiej, ale jeszcze lepiej, lepsze niż jest, ale wiecie, mm, jakby to powiedzieć, ja też nie mam na tyle czasu, żeby się bawić O B S-ami, bawić się na komputerze z tym wszystkim, nie mam jakoś zbytnio ochoty i czasu, bo mówię, te przerwy bardzo często są u mnie przerwy i te daily, które były, też było ciężko czasowo się wyrobić. A tymczasem przeszliśmy kolejną mapkę. Super. I niedługo zmieniamy intro. Nieco. tysiąc sześćset. Inżyniera mam, a tu nic nie potrzebujemy w sumie. Jaki mamy czas tego odcinka? siedem minut, dobra. To dajcie mi jeszcze Monkey Lab. Czy coś tu możemy kupić? Starting cash by się przydało. Dobra, na razie nie, nic nie kupujemy. Także trzymajcie się. Pa, pa.